Siema, z tej strony SkyDoom i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kariery Zawodnika. Powracamy dzisiaj kolejne mecze w Serii A, zobaczymy, czy zdobędziemy jakąś bramkę, czy asystę. Ja nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra, tutaj mamy zadania. Jak widzicie, dwa mecze już zostały rozegrane, dzisiaj kolejne dwa z Sampdorią i Fiorentiną. Jeszcze będą oczywiście dwa dodatkowe, bo nie będę wam pokazywał tylko dwóch meczy, bo to jest bez sensu. A teraz zaczynamy oczywiście od meczu z Sampdorią. Nowy klub Karola Linettiego. My aktualnie mamy jedenaste miejsce, Genoa piąte, więc bardzo dobry sezon, a ja nie przedłużam i zapraszam na skrót tego meczu. Pierwsza akcja, Pinilia do Carmony, SkyDoom, SkyDoom, SkyDoom przy piłce strzał i niestety nie mamy bramki. Dobra, kolejna, Soriano do Lazarusa, Quaraila, dośrodkowanie, co to za strzał i co to za obrona naszego bramkarza, wow. Kolejna akcja, Cigarini, Cigarini przy piłce numer dwadzieścia jeden podaje do SkyDooma, SkyDoom ma szansę, SkyDoom, strzał, gol! W czterdziestej pierwszej minucie zdobywałem bramkę na jeden zero. Tutaj świetnie zachowałem się w polu karnym, zaraz zobaczymy na powtórkę. Tutaj sobie biegnę, nikt do mnie nie chce podejść. <laughs> Tutaj Cigarini, podanie. Urwałem się dla obrońcy i perfekcyjny strzał. Kolejna akcja SkyDoom, SkyDoom ma szansę, SkyDoom strzał! I Viviano tym razem broni. Dośrodkowanie tutaj Pinilia niestety nie zaskakuje. Mamy jeszcze szansę, SkyDoom strzał, ale ten strzał był bardzo słaby. Nie polecam. Ponownie jestem przerzuceni na drugą stronę do Gomeza, Gomez do Gagbe. Gomez przy piłce ma szansę sam na sam z bramkarzem, strzał i Viviano teraz przepiękna interwencja. I to spotkanie tak się zakończyło. jeden do zera zdobyliśmy bramkę, chociaż spotkanie w moim wykonaniu było takie sobie. I tutaj trening, który rozegramy oczywiście, ja pokażę wam skróty. Dribbling w biegu, gra w dziadka, idealny center, stwarzanie szans i obrona jeden na dwa. Dobra, tutaj dribbling. Ocena B, tutaj gra w dziadka. Ocena C. Kolejna konkurencja dośrodkowania, może raz mi wyjdzie dobrze. No i w końcu wyszło chociaż ocena C, bo zawsze jest gorzej. Tutaj stwarzanie szans.
Ocena B i ostatnia konkurencja, obrona jeden na dwa. Dobra, tutaj ocena B. Myślę, że trening wyszedł naprawdę dobrze. Dwie oceny C i trzy aż B, więc naprawdę nieźle to wyszło. A to spotkanie z Fiołkami, gramy u siebie. Tym razem po raz kolejny trener Atalanty, Gasperini chyba, nie jestem pewien. Ym, wystawił mnie na mecz, więc zaczynajmy. Zapraszam na skrót. SkyDoom, SkyDoom do Pinilia, Pinilia, Pinilia! Co to za uderzenie tego włoskiego napastnika? Przepiękne uderzenie. Musimy to zobaczyć na powtórce. Ja aż padłem na kolana z wrażenia. Naprawdę świetne uderzenie tego gracza. Ja tutaj zdobyłem asystę. Podałem do Pinili, a ten z dystansu naprawdę idealne uderzenie. Podałem Borja do Kalinicia, strzał Badeja. Chciał naśladować Pinilię, ale nie wyszło. Bo Kalinic do Tino i Tino strzela tym razem też z dystansu, chociaż ta bramka nie była takiej ładnej urody jak Pinili, chociaż moim zdaniem. Zaraz zobaczymy na powtórkę. I tutaj Borja Valero podał do Karamicia, a ten Tino strzelił ładnie. Takiego szczura w sumie i to spotkanie tak się zakończyło. jeden do jednego, asysta, ocena sześć pięć, więc tak średnio bym powiedział. No, asysta to też się liczy. Tutaj wszystkie zadania zostały wykonane. My przechodzimy do kolejnych meczy. Dzisiaj jeszcze zobaczycie Carpi i Juventus. A już niedługo pewnie Lazio i Bolo, Bolgona? Bolgona? Bologona? Nie jestem pewien. Tutaj trening. Boljona chyba. Nie jestem pewien. Dobra, nieważne. Tutaj nie ma jakichś super wyników. Dobra, teraz kolejne spotkanie z Carpi. Były klub Wilczka, jak wiemy. Gramy na wyjeździe. Co tutaj więcej mówić? Jeszcze musimy zobaczyć na tabelę, jak to wygląda. Dziesiąte miejsce nasze, szesnaste Carpi. Więc mam nadzieję, że wygramy to spotkanie spokojnie. I zapraszam was oczywiście na skrót. Pierwsza Ciegierini do SkyDooma, SkyDoom przy piłce, SkyDoom, SkyDoom, strzał i niestety niecelny strzał, ale uderzenie ładne.
Dobra, kolejna akcja SkyDoom. Traci piłkę Martinho. Manakasu, Manakasu! Pewnie źle przeczytałem to nazwisko, ale niestety przez mój głupi błąd tracimy bramkę. Mankasu może, nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy, tutaj straciłem piłkę. No, a mogłem podać wcześniej, no tutaj żałujemy, Mankasu strzela bramkę. Się jeszcze poślizgnął, co najśmieszniejsze, ale nieważne. Tutaj Pinilia do Skyduma, SkyDoom chce naprawić swój błąd, SkyDoom strzał i Prkić broni. Kolejna akcja SkyDoom, SkyDoom po raz kolejny chce udowodnić, że... że nadrobi tą stratę, ale niestety tym razem się nie udało. Pinilia, Pinilia przy piłce, Pinilia podaje do Skyduma i SkyDoom w końcu strzela w pięćdziesiątej ósmej minucie i naprawia swój błąd. Po tylu próbach w końcu jest jeden do jednego. Musimy walczyć o drugą bramkę, żeby wygrać to spotkanie. Tutaj Pinilia do mnie, a ja to wykorzystałem perfekcyjnie. SkyDoom, SkyDoom do Kurticia, Kurtić do Cigariniego, Diamanti, Diamanti ma szansę, Diamanti strzał i Prkić nie broni tym razem niestety. Tutaj rzut rożny od razu po tej akcji. Zobaczymy, czy jest coś z tego wyniknie. Niestety strzał i to spotkanie tak się zakończyło. jeden do jednego. No szkoda tych punktów straconych. Ocena sześć siedem, więc dzisiaj tak formą nie błyszczę jakąś, ale gol to gol, jest gol. Tutaj y, trening przed meczem oczywiście z Juventusem Turyn. Y, słabo wyszło znowu. Dobra, tutaj mecz z Starą Damą. Gramy na własnym stadionie. Po raz kolejny trener daje nam szansę. Naprawdę jestem zadowolony, że daje mi grać do końca. Juventus trzecie miejsce, my dziesiąte. Więc na pewno będzie to ciężkie spotkanie. Ja zapraszam was na skrót tego spotkania. Dobra, Gomez, Gomez przy piłce, Gomez do SkyDooma, SkyDoom ma szansę i prosto w Buffona. Kolejna akcja SkyDoom do Pinilia, Pinilia do SkyDooma, SkyDoom ma szansę i co zrobi ten młody zawodnik, to nikt nie wie. Jak? Carmona, Pinilia, Pinilia strzał i Buffon po raz kolejny broni. Bogba, Paul, Bogba, Paul, Bogba do Moraty, Morata ma szansę, Morata strzału! Ale to był spalony taki mały troll dla was. Zaraz zobaczymy, ale to naprawdę był minimalny spalony. Ja myślałem, jak grałem to spotkanie, myślałem, że nie ma go, ale tutaj nie wiem, wyrośnięty paznokieć czy coś i jest spalony. Dobra, rzut rożny, siedemdziesiąta druga minuta, będzie szansa, dośrodkowanie Paletta i niestety nie trafiamy.
O, akcja. Pinilia do Karmany, do SkyDooma. SkyDoom ma szansę teraz naprawdę. Dobra sytuacja i Buffon po raz kolejny broni ze spokojem. I no ja zeszłem, no tyle niewykorzystanych okazji musiało być. Po, poza pozycją byłem dziesięć razy aż, więc to trochę żałosne, ale okej, tutaj trening. Zaraz zobaczymy, jak on wyjdzie. No, po raz kolejny tak, eh, eh, mogło być lepiej. A ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się spodobał, więc zostawcie suba, lajka. Więc na razie, cześć i czołem.